W tym odcinku Chin bez cenzury B Y O T P, czyli przynieś swój własny papier toaletowy.
On this episode of China Uncensored, B Y O T P, bring your own T P.
Witam w Chinach bez cenzury, tu gospodarz Chris Chappell.
Hi, welcome to China Uncensored. I'm your host, Chris Chappell. The Temple of Heaven in Beijing.
Świątynia Nieba w Pekinie. Ma prawie sześćset lat i była miejscem, gdzie cesarzowie wykonywali święte rytuały, by uzyskać błogosławieństwa niebios.
Built in fourteen twenty, it was the site where emperors performed sacred rituals to ensure the blessings of heaven.
Dziś turyści mogą się dowiedzieć o tych starożytnych tradycjach i pogłębić swoją wiedzę na temat starożytnej kultury.
Today, tourists can learn from these ancient traditions and deepen their understanding of China's traditional culture.
Ale władze stoją przed potężnym wyzwaniem.
But now, park authorities are facing a huge problem.
Jak sprawić, by turyści, którzy potrzebują skorzystać z toalety, zużyli ściśle wyznaczoną ilość papieru toaletowego?
How to make sure that tourists who need to use the restrooms have exactly the right amount of toilet paper.
No bo problem polega na tym, że lokalni mieszkańcy, zazwyczaj starsi, przychodzą do toalet na terenie świątyni i podkradają papier toaletowy.
You see, locals, usually the elderly, have been coming into the park's restrooms and stealing toilet paper. Was this the hoarding instinct people had ingrained in them during the wonderful days of Mao's collectivism?
Może to instynkt obsesyjnego kitrania wszystkiego na czarną godzinę, który powstał za rządów Mao Tse-tunga.
Or were they simply planning to T P Tiananmen Square?
No bo wątpię, by zamierzali obrzucić tym papierem plac Tiananmen.
So how did park authorities stop the toilet paper pilfering?
Więc jak w końcu udało się położyć kres kradzieży papieru toaletowego?
Well, in China, the only logical solution is, obviously, to hook up the toilet paper dispensers to facial recognition software.
W Chinach jedynym logicznym rozwiązaniem okazało się podłączenie dozowników papieru toaletowego pod oprogramowanie do rozpoznawania twarzy. Wyobraź to sobie.
Take a moment to imagine this. Before you do your business, you need to go to the central toilet paper dispensary, where one of these things scans your face.
Zanim skorzystasz z toalety, musisz podejść do centralnego dozownika papieru toaletowego, gdzie takie cacko skanuje twoją twarz, a po trzydziestu sekundach wypluwa ci pół metra papieru toaletowego.
thirty seconds later, it will spit out two feet of toilet paper. If you want more, you have to wait nine minutes.
A jeśli potrzebujesz więcej, musisz odczekać dziewięć minut. No bo tyle czasu musi minąć, żeby wykasował się obraz twojej twarzy.
That's how long it takes for the machine to delete your stored image.
Ej, co się stało ze starą zasadą, że każdemu według potrzeb?
Hey, whatever happened to each according to need? And if there ever were a basic human need, it's toilet paper.
No bo czy jest jakaś bardziej zasadnicza potrzeba niż papier toaletowy? Można podejrzeć ten myk w serwisie New York Times na liście najbardziej chałowych gifów wszechczasów.
You can check out the process on the New York Times lamest gif ever. Don't worry. According to a park spokesman, if we encounter guests who have diarrhea or any other situation in which they urgently require toilet paper, then our staff on the ground will directly provide the toilet paper.
Ale nie martwcie się, bo jak twierdzi rzecznik, jeśli zdarzy się, że jakiś zwiedzający będzie miał biegunkę albo nastąpi jakakolwiek inna sytuacja, w której będzie pilnie potrzebował papieru toaletowego, to nasz personel osobiście dostarczy odpowiednią ilość papieru.
I'm not sure how you're supposed to contact the staff on the ground, but at least with the extra toilet paper they bring, you can bury your face in shame.
Co prawda nie jest do końca jasne, jak należy skontaktować się z obsługą obiektu. Ale przynajmniej będziesz mógł się schować ze wstydu w kłębach papieru toaletowego, który ci doniosą.
The best part is, in order to save money on all the toilet paper, the park spent over four thousand dollars on the facial recognition machines.
A co najlepsze, żeby zaoszczędzić na papierze toaletowym, wydali na te urządzenia ponad cztery tysiące dolarów.
The Temple of Heaven is unique, though.
Ale Świątynia Nieba jest wyjątkowa.
No, not because of their facial recognition software.
I to nie dlatego, że mają tam sprzęt, który cię namierza.
They have that all over China.
To akurat mają wszędzie w Chinach.
I mean because there was toilet paper available.
Jest wyjątkowa, bo mają tam papier toaletowy.
Most bathrooms in China do not have toilet paper.
Przeważnie w chińskich toaletach nie ma papieru. Trzeba przynosić własny.
You have to bring your own.
I dlatego nazywa się Świątynią Nieba.
There's a reason why it's called the Temple of Heaven.
Bo mają tam papier toaletowy od dziesięciu lat.
It's been providing toilet paper for patrons for the past ten years. Wait a minute.
Zaraz, wybudowali to w piętnastym wieku, a papier toaletowy mają tam od zaledwie dziesięciu lat?
This place was built in fourteen twenty, and there was toilet paper in the bathroom for only ten of those years?
To mega dziwne, bo to właśnie w Chinach w szóstym wieku wynaleziono papier toaletowy, a w czternastym wieku produkowali go na masową skalę.
Strange when you consider that China invented toilet paper in the sixth century. In the fourteenth century, they were literally mass manufacturing the Man, ancient China really had its act together.
Wow, starożytni Chińczycy byli mega ogarnięci. Ale w ostatnich latach papier toaletowy stał się, nazwijmy to, rarytasem w Chinach.
But in more recent years, toilet paper became something of an endangered species in China. No, not that stuff.
I wcale nie chodzi o ten mięciutki, luksusowy gatunek.
That's way too nice. I'm talking about the toilet paper that's brown and kind of stretchy, with the pleasant texture of trading paper made from playground wood chips and cardboard.
Chodzi o ten brązowy, o przemiłej fakturze papieru ściernego, zrobionego z odpadów drewnianych i makulatury. Można go użyć zgodnie z przeznaczeniem albo do ozdoby najsmutniejszej imprezy wszechczasów.
You can use it as toilet paper or to decorate the saddest birthday party ever.
Więc współczesne toalety w Chinach nie mają najlepszej reputacji.
And in modern times, bathrooms in China do not exactly have a sparkling reputation either.
W większości szaletów nie ma papieru.
Most toilets have no toilet paper.
W wielu nie ma też bieżącej wody, ale za to powszechnie nie spuszcza się wody.
Many lack running water. Everywhere flushing seems optional. But that was two thousand five.
Ale to cytat z dwa tysiące piątego roku.
Things have changed.
Przecież czasy się zmieniły.
In December, China's National Tourism Administration announced a toilet revolution.
W grudniu chińska administracja turystyczna ogłosiła rewolucję w toaletach. Zaraz, chiński rząd chce wydać ćwierć biliona dolarów na toalety?
Wait, the Chinese government is going to spend a quarter of a trillion dollars on toilets? That's more than the G D P of most medium-sized countries.
To więcej niż P K B średniej wielkości kraju. No bo oczywiste jest, że kibel to coś, co wymaga autorytarnej, twardej ręki centralnego zarządzania.
Because clearly, toilets are something that need an authoritarian top-down solution.
Przez następne pięć lat sto tysięcy toalet w Chinach zostanie odnowionych i zbudują nowe.
Over the next four years, one hundred thousand toilets across China will be renovated and new ones built. There's also a nationwide campaign dedicated to educating people about proper bathroom use.
Planują też wielką akcję edukacyjną, żeby nauczyć ludzi, jak prawidłowo korzystać z toalety.
And if you don't behave, you'll be blacklisted from using them.
A jeśli będziesz niewłaściwie korzystał, to dostaniesz bana na korzystanie z toalety.
You know, I think this episode better sums up what it's like in China under the Chinese Communist Party than any of the other six hundred videos on this channel.
Wiecie co? Ja sądzę, że ten odcinek lepiej podsumowuje życie w Chinach pod rządami Partii Komunistycznej niż którykolwiek z sześciuset poprzednich odcinków. No i uważam, że sprzęt do rozpoznawania twarzy to zdecydowanie za mało, żeby zapobiec kradzieży papieru toaletowego.
But I don't think that facial recognition software really goes far enough to prevent toilet paper theft. What if people start bringing masks into the bathroom?
No bo co jeśli ludzie zaczną zakładać maski przed korzystaniem z toalety?
Maybe instead they should tag rolls of toilet paper with those anti-shoplifting devices.
Może powinni każdą rolkę zabezpieczyć chipem antykradzieżowym.
Or force people to answer complicated math questions before dispensing toilet paper.
Albo kazać ludziom rozwiązać skomplikowane zadania matematyczne, zanim dostaną papier.
Well, if anyone from China's National Tourism Administration is watching, I have plenty of great ideas like these, including my exclusive line of China Uncensored Toilets.
Jeśli ktoś z chińskiej administracji turystycznej ogląda ten odcinek, to mam jeszcze mnóstwo innych pomysłów. Łącznie z ekskluzywną linią sedesów Chin bez cenzury.
So what do you think of Beijing authorities using facial recognition software to provide access to toilet paper?
A co wy myślicie o stosowaniu przez władze oprogramowania do rozpoznawania twarzy przy wydawaniu papieru toaletowego?
Leave your comments below.
Komentujcie poniżej.
Thanks for watching this episode of China Uncensored, and I'm your host, Chris Chappell.
Dzięki za uwagę, tu Chris Chappell, do zobaczenia.
See you next time.